Brygada K W gotowa do działań. Ułożyliśmy plan, według którego zaczynamy tworzenie naszego ekosystemu łąki kwietnej. Etap pierwszy naszego planu to wykonanie hotelików dla owadów. Czekając na wiosenne podmuchy ciepłego powietrza, zaczynamy w szkolnym laboratorium przyszłości budowę domków dla naszych skrzydlatych i nie tylko przyjaciół. Prawdziwy ekosystem bez owadów nie może istnieć.
Czas teraz na prace polowe. Powstanie ekosystemu kwietnej łąki nie wymaga szczególnych pielęgnacji. Musimy jedynie dobrze przekopać ziemię, spulchnić. Pozbierać różne odpady, śmieci, stare rośliny, a następnie ładnie wygrabić. Aby zaistniał ekosystem z całym bogactwem różnorodności, musi powstać cały układ ekologiczny, na który składa się zespół organizmów, biocenoza, połączonych relacjami troficznymi wraz ze środowiskiem przezeń zajmowanym, czyli biotopem, w którym zachodzi przepływ energii.
Naszym priorytetem jest przejść od teorii do praktyki. Możemy znaleźć setki opracowań na temat bioróżnorodności. Dlatego my postanowiliśmy wziąć sprawę w swoje ręce i pokazać, jak wielkie znaczenie mają drobne na pozór działania.
I tak rozpoczynamy budowę ekosystemu przy naszej szkole, bo mocno wierzymy, że każdy, nawet mały krok, proste działanie ma sens. Chcemy pokazać, że nie trzeba mieć wielkich pieniędzy, decyzyjności na skalę państwową, aby zadbać o nasz wspólny dom, jakim jest Ziemia. Polski geograf Florian Plit mówi: pamiętajmy, mamy tylko jedną Ziemię, a jej przyszłość zależy od każdego, na pozór niewielkiego ludzkiego działania. Zależy od każdego z nas. A więc zależy też od nas, Brygady do Zadań Specjalnych, Brygady K W, czyli kolorowo-wielogatunkowo. Czy to już koniec naszych prac? Nasze działania ekologiczne polegają także na zamontowaniu zbiornika na deszczówkę.
Z niecierpliwością czekamy na efekty naszych działań. Już oczami wyobraźni widzimy kwitnące, kolorowe rośliny, nad którymi uwijają się różnokolorowe owady. A my będziemy cieszyć się z naszych małych działań, które tak naprawdę są wielkie. Brygada K W zawsze gotowa. Kolorowo, wielogatunkowo.